Siemanko ziomeczki, z tej strony Shadow People. Dziś będziemy oglądać właśnie nagrania duchów ziomeczki. To jest bardzo przerażający film, ale na samym wstępie chciałbym was prosić o łapkę w górę i subskrypcję, więc zaczynajmy już oglądać, widzowie. No i generalnie oglądajmy, tak? Jestem bardzo ciekaw, czy tutaj się przestraszy ziomeczki. I ziomeczki, no ale jeszcze chciałbym wam bardzo podziękować za ziomeczki już 1004, aż 499 subskrypcji, widzowie. Czy dobijesz tą jedną subskrypcję? Widzu, czy dobijesz tą jedną subskrypcję właśnie, żeby mieć 1500 subskrypcji? Jestem bardzo ciekaw, napisz w komentarzu. Więc widzowie, już oglądamy, to jest Nexu właśnie, czyli już, no oglądaliśmy go w poprzednim odcinku, tak? Widzowie, dobra. Numer 4. Ja ci jaka jakość świetna. Zachwycająca wprost. Dobra, widzowie, damy sobie HD. Coś mi się zrobiło, że mam gorszą jakość, nie wiem czemu. Widzowie, internet mam dobry, więc... No, nic nie słyszę. Dobra, widzowie. Jakieś więzienie, tak? I egzekucje się tu. Widzowie, ja sobie tutaj, dobra. Widzowie, tutaj się właśnie odbywały egzekucje, widzowie.
I od 1800 roku do 1900
Publiczne egzekucje, widzowie, to jest jeszcze straszniejsze.
powieszono 33 osoby.
Okej.
Ostatnia publiczna egzekucja miała miejsce 10 sierpnia 2058 roku, kiedy James Sealer został powieszony za zabójstwo dwóch Został
What the fuck, widzowie, no to się coś zlagowało. O. Dopiero 2013, widzowie. To nie było nawet tak dawno temu.
Więzienie zostało zamknięte w 2013 roku. Powstanie planu odbudowy tego miejsca jednak okazało się
Widzowie, skoro oni są tutaj pochowani, to na 100%, po prostu mogę się założyć na 100% ten dom jest jakiś opętany, w sensie to więzienie jest opętane po prostu.
Zbudowano miejsce nie jest duże odbudowy tego miejsca.
Tam będą duchy tych więźniów. No nie, no nie, jest dziwne.
Z taką historią raczej nie jest dziwne, że to miejsce jest rzekomo nawiedzone. Ludzie słyszeli krzyki i płacze uwięzionych.
No nie ma się co dziwić, tak? Jak jest opętany, to takie rzeczy się dzieją, tak?
Gdy jeszcze jest stacji, nagle inne obiekty samoczynnie się poruszają. Po usłyszeniu tych plotek mężczyźni przybywają na miejsce i zaczynają je eksplorować.
What the fuck?
Nagle obydwoje słyszą dźwięk pianina.
Widzowie, nie słyszę na razie nic.
Can't really see that. There is a red cross in the middle of that window.
Ale to może ja jestem głuchy. No chyba, że o to chodzi, no to to, co słyszę.
Have you got your torch on, Stu?
Jakby to jak montaż brzmi, no ale nie, w sumie nie. To dobra.
You shine it on this window just so I can show my
No jest tu czerwony krzyż, jest.
Right, I'm going to go to normal vision.
Jest niebieski i czerwony krzyż, ziomeczki.
There you go.
Na razie tutaj się takiego nic nie dzieje.
The blues and the red.
Ja pierdzielę, ziomeczki.
And
Ej, autentycznie, ziomeczki.
me.
Ja się tak nie srałem jak przy Life of Luxury, nie?
Whoa, piano.
Ja się wystraszyłem autentycznie.
Well, that just went off and there's no one there.
Widzowie, to jest przerażające.
I was on that straight away.
Well, that just went off and there's no one there. I was on that straight away.
Dobra, ej, bez kitu, no. Jest wciśnięty dalej. Widzowie, naprawdę, on jest tu wciśnięty. Ale on jest zacięty po prostu, dobra. Tylko że pytanie, dlaczego on się jakby sam...
Kiedy znajdują się w pomieszczeniu z pianinem, nagle nieznana siła naciska jeden z klawiszy. Przez kilka minut próbują Kiedy znajdują się w pomieszczeniu z pianinem, nagle nieznana siła naciska jeden z klawiszy.
No. Straszne.
Przez kilka minut próbują wyjaśnić to zjawisko, jednak nie przechodzi.
Okej, widzowie, jestem bardzo ciekawy, co tu się stanie.
Następnie udają się do innej części więzienia, gdzie jeden z mężczyzn nagrywa to.
Bastard. You were.
Okej, widzowie. Na razie to jest jakiś korytarz przerażająco wyglądający.
Be nasty to me.
No właśnie, to też tu słyszałam, ale...
There's a bell going off outside.
No.
Worst time you can possibly have for a bell to go off.
Ciężki, dobra. Jestem ciekawy, co tu się stanie.
Come on, show yourself behind me.
Worst time you can possibly have for a bell to go off. Come on, show yourself behind me.
Ej, dobra, ziomeczki, to się zaczyna robić coraz bardziej tajemnicze. Straszne. What the fuck?
Me.
Ja pierdzielę, widzowie.
Fuck me.
Ej, dobra, widzowie.
Hello?
Ja mogę tam iść. Ja mogę tam iść, ale jak dobijemy 2000 subskrypcji.
Door down here.
Więc pamiętajcie, że każda subskrypcja to jest jedna cegiełka do 2000 subskrypcji, żeby tam właśnie pójść, ziomeczki.
Speak to me, please.
Dobra, ziomeczki. Aktualnie to ja w takiej właśnie sytuacji, jak się znalazł ten pan, ja bym użył tabliczki Ouija, ziomeczki, no bo on się pyta, tak? Tylko że duchy mu nie odpowie, bo one chyba nie mogą za bardzo gadać. Użyłbym tabliczki Ouija. On coś usłyszał właśnie. No tylko, że tutaj też, no, powiedzmy sobie szczerze, oni są na takim terenie, gdzie tu mogą być, nie wiem, jakieś szczury mogą łazić, więc nie każdy jakby dźwięk to jest od razu... No od razu duch. Dobra, ale to musiał być duch.
You made that sound.
Przecież oni w takim tym to nie na zawał pójdą, a nie...
Right, that door just then, that one's still open. That one's still open.
No nie.
Down there.
Właśnie słyszenie kroków, właśnie gdzie nikogo tutaj nie ma oprócz was, to jest najpopularniejszy właśnie objaw, że tak powiem, opętania widzowie, więc no, jeżeli słyszycie tak jesteście w swoim domu i mieszkacie sami, no to radzę uważać wam.
On one side.
Well, I'm in the cell.
On jest w celi teraz.
What the other side? Are you ganging up on me? Do you want? You pushing me in the cell?
Bo ja bym się bał chodzić po takich celach, tak szczerze, widzowie.
Well, I'm in the cell.
Słychać coś tam.
Close the door.
Come on then.
You think you can?
Na 100% zaraz te drzwi zamknie i <laughs> będzie.
Close the door. You think you can?
I have to say, I am really quite shitting myself.
What the fuck? I zamknął drzwi.
I am really quite shitting myself.
Ja bym już uciekał w takim właśnie momencie.
Karl wyraźnie nie podoba się bytowi. Drzwi uderzają obok niego trzy razy, przerażając go na śmierć.
No widzowie.
Karl wyraźnie nie podoba się bytowi. Drzwi uderzają obok niego trzy razy, przerażając go na śmierć.
Dobra. Światło się chyba zapaliło, albo ma jakąś latarkę mocną.
Pomimo to kontynuuje eksplorację tego miejsca.
Dobra. Widzowie. Nie, dobra, myślałem, że to jest krzesło elektryczne, nieważne. Nie, w sumie, co ja gadam, jak krzesło elektryczne, jak oni tam jeszcze wieszali ludzi. Nie, to ziomeczki, to ja jestem głupi. Dobra, są normalnie światła, czyli to nie do końca jest taki obiekt zaniedbany. Bo są światła.
Hello? Is anyone here?
Hello?
Dobra.
Is anyone here?
No on idzie na razie. What the fuck? Co jest? Chyba, że jakiś bezdomny tam po prostu jest i mu coś tam trzaska.
Hello?
Ale gdzie? Nie no, jak widzowie, przecież tam jest... Dobra, nieważne widzowie. Najpierw myślę, potem gadam.
Hello?
I could have sworn I heard a voice up here then. I wasn't sure.
I could have sworn I heard a voice up here then.
No było coś tam słychać. Było coś tam słychać. Tylko ziomeczki, pytanie, czy to właśnie jest jakiś bezdomny? Czy no ktoś inny, tak? Czy po prostu duch jakiś, czy po prostu jakiś ochroniarz? Nie wiadomo, widzowie. Tak naprawdę nie wiadomo, tylko pytanie, czy właśnie to nie jest jakiś żart, tak?
Hello? Is anyone here?
Nie wiadomo, czy to nie jest ustawione, ale raczej wątpię, bo widać, że on się naprawdę boi.
I'm in this corridor.
Can you show yourself to me?
Ej.
I'm on my own.
Dobra, ziomeczki.
Can you show yourself to me?
On z tego co widzę, na razie po prostu chodzi po korytarzach. Ziomeczki, przewińmy trochę, bo on chodzi po korytarzach. Na razie jestem ciekawy, kiedy tu się stanie coś takiego naprawdę mocnego. Tutaj się coś stało, bo tutaj już nie ma światła. Widzowie, więc... Dobra. Widzowie, czemu jest taka jakość? Przecież widzicie, że on chyba ustawiony.
Exacto.
Nie wiem, widzowie. Dobra. <clears throat> On idzie. Dobra, widzowie, oni już są na dworze z tego co widzę. What the fuck? Ej, było tam coś, no. Widzowie, tam było widać coś. Tam, czekajcie, widzowie. Ja to spróbuję jeszcze raz pokazać.
No mames.
Było tam. Tutaj było widać coś takiego, widzowie. I nie ma już tego. Widzowie, coś się tam dziwnego dzieje. Widzowie, ja na początku myślałem, że to będzie tam jakiś bezdom, a to jest na po prostu 100% właśnie duch jakiś, widzowie.
No mames. No mames, Alexis.
No właśnie, ja bym nie mówił tutaj do diabła, bo to się może spełnić.
¿Viste eso, güey? Ahora, no mames.
Dobra, widzowie.
Hola.
Coś słychać cały czas, ale nie wiem, czy to nie przez montaż jasne. What the fuck? Co to było?
No mames, güey.
Dobra, widzowie, tam się coś dziwnego dzieje. Tam się dzieje coś naprawdę tak przerażającego.
Gdy mężczyźni kierują się w stronę budynku, zauważają kogoś w środku.
Na serio, widzowie.
Bez zastanowienia biegną do wnętrza, ale nikogo tam nie ma.
To jest... Dobra, widzowie.
Następnie kontynuują śledztwo, po czym pozostała w śledztwie.
Generalnie tu teraz odmawiam modlitwę. Przewinmy sobie tą.
Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores.
Przewinmy sobie modlitwę, ziomeczki. Czy tu się teraz coś będzie ciekawego zadziało? I to jest pytanie. Póki co to oni chodzą tylko potem. Dobra, przewinmy sobie pod koniec.
Koniec stwierdzili, że jednego z mężczyzn zostawią w budynku, a pozostała dwójka będzie z nim rozmawiać na kamerce. Koniec stwierdzili, że jednego z mężczyzn zostawią w budynku, a pozostała dwójka będzie z nim rozmawiać na kamerce.
Dobra. Dobra, widzowie, czyli generalnie duch ich próbował opętać normalnie. Normalnie ich duch próbował opętać. To już jest koniec odcinka. Ja chciałbym jeszcze przypomnieć o łapce w górę i subskrypcji. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.